Witam serdecznie na odcinku z całą paczką zdrapki WYgrywamy z wizerunkiem Roberta Lewandowskiego. Jest to kompilacja zdrapek z jednej paczki, które były w miksach na kanale. Zdrapki zestawione w jedną całość. Jednocześnie, jak ktoś nie widział, zapraszam na odcinek z premierą zdrapki WYgrywamy. Rewelacyjnie poszła. I tutaj się pojawia link w prawym górnym rogu albo w opisie pod filmem. A teraz nie przedłużając, zapraszam na całą drugą paczkę WYgrywamy. Numer pierwszy z paczki. trzydzieści osiem, jedenaście, dwadzieścia pięć, piętnaście, trzydzieści siedem, trzydzieści cztery, trzydzieści trzy, trzydzieści pięć, dwadzieścia dwa, trzydzieści dziewięć i osiemnaście. Kontrolne różne. Numer drugi. dwadzieścia siedem, dwadzieścia dwa, trzydzieści osiem, trzydzieści dwa i dwadzieścia pięć. Jest dziewiętnaście, trzydzieści dziewięć, trzydzieści siedem, trzydzieści trzy, trzydzieści pięć, dwadzieścia cztery i dwadzieścia sześć. I tu kontrolne różne. Numer trzeci. trzydzieści dziewięć, trzydzieści pięć, dwadzieścia trzy, trzydzieści sześć, dziewiętnaście, dwanaście, siedemnaście, dwadzieścia sześć, czternaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery, trzynaście. I tutaj pusto. Numer cztery. jedenaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści osiem, dwadzieścia sześć, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, dwanaście, trzydzieści pięć i trzydzieści dwa. Kontrolne różne. Numer pięć. siedemnaście, szesnaście, trzynaście, dwadzieścia dwa i dwadzieścia dziewięć. Jest trzydzieści cztery, dwadzieścia jeden, dwanaście, piętnaście, dwadzieścia pięć i trzydzieści dziewięć. I tutaj kontrolne różne. Numer szósty. trzydzieści trzy, dziewiętnaście, dwadzieścia pięć, jedenaście i dwadzieścia trzy. Jest dwadzieścia jeden, trzydzieści sześć, trzydzieści pięć, dwadzieścia sześć i piętnaście. I tu kontrolne różne. Numer siódmy. dwadzieścia pięć, trzydzieści jeden, trzynaście, trzydzieści siedem i jedenaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści trzy, trzydzieści sześć. O, jest koszulka, a na końcu osiemnaście. A pod koszulką wpada, pod koszulką wpada dyszka zwrotu. Kontrolne trzy razy C. Numer osiem. trzydzieści sześć, szesnaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć i jedenaście. Jest trzydzieści jeden, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści pięć. Jest koszulka. trzydzieści dwa i piętnaście. A pod koszulką wpada, pod koszulką wpadają dwie dyszki. I kontrolne trzy razy D. Numer dziewięć. dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem, dwadzieścia jeden i dwadzieścia trzy. Jest trzydzieści dziewięć, trzydzieści dwa, piętnaście, trzydzieści sześć, czternaście, jedenaście, trzy, pięć, trzynaście, dwadzieścia sześć i na koniec dwadzieścia dwa. I tutaj zdrapka przegrana. Numer dziesiąty. piętnaście, osiemnaście, siedemnaście, trzydzieści dziewięć i trzydzieści cztery. Jest dziewiętnaście, dwadzieścia trzy, dwanaście, szesnaście, trzydzieści jeden i trzydzieści siedem. Kontrolne różne. Numer jedenasty. dwadzieścia cztery, trzydzieści trzy, dwadzieścia dwa, czternaście, dwadzieścia osiem, trzydzieści osiem, trzydzieści sześć, dwadzieścia dziewięć, szesnaście, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem i dziewiętnaście. Kontrolne różne. Numer dwanaście. piętnaście, trzydzieści osiem, dwadzieścia trzy, czternaście i dwadzieścia siedem, dwadzieścia cztery, trzydzieści siedem, jedenaście, dwadzieścia jeden, trzynaście, trzydzieści dziewięć, osiemnaście, dwadzieścia dwa i dwadzieścia dziewięć. I tutaj kontrolne różne. Numer trzynasty. trzydzieści jeden, piętnaście, dwadzieścia jeden, trzynaście i trzydzieści sześć. Jest dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści pięć, trzydzieści dwa, trzydzieści cztery i dwadzieścia pięć. Kontrolne różne. Numer czternasty. trzydzieści dziewięć, trzydzieści jeden, szesnaście, trzydzieści trzy i czternaście. Jest dziewiętnaście, trzydzieści cztery, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dwa, siedemnaście, czternaście, dwadzieścia pięć, trzydzieści dwa, trzydzieści osiem, osiemnaście i dwanaście. A pod czternaście wpada, o, pod czternaście wpada dwadzieścia złotych. Kontrolne trzy razy D. Numer piętnasty. trzynaście, trzydzieści cztery, dwadzieścia trzy, dwadzieścia sześć i dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dziewiętnaście, trzydzieści sześć, siedemnaście, trzydzieści jeden, trzydzieści trzy, trzydzieści siedem i dwanaście. Kontrolne różne. No to wygrywamy. Numer szesnasty. dwadzieścia siedem, trzydzieści trzy, trzydzieści sześć, trzynaście i piętnaście. Jest trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, dwadzieścia dwa, jedenaście, dwadzieścia osiem, trzydzieści siedem, osiemnaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dziewiętnaście, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia sześć, dwanaście, czternaście, siedemnaście, dwadzieścia pięć, trzydzieści osiem, trzydzieści dwa i dwadzieścia jeden. I tutaj kontrolne różne. Numer siedemnasty. dwadzieścia osiem, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, szesnaście i dwadzieścia sześć. Jest dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, trzynaście, osiemnaście, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć i dwadzieścia dziewięć. Kontrolne różne. Numer osiemnasty. dwadzieścia sześć, dwanaście, dwadzieścia trzy, piętnaście i trzydzieści sześć, szesnaście, trzydzieści osiem, trzydzieści cztery, trzydzieści jeden, czternaście, dwadzieścia pięć i jedenaście. I tutaj kontrolne różne. Numer dziewiętnaście. dwanaście, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dwa i dwadzieścia dziewięć. Jest trzydzieści osiem, czternaście, dwadzieścia trzy, trzynaście, trzydzieści pięć, dwadzieścia cztery, trzydzieści sześć i trzydzieści cztery. I tu kontrolne różne. Numer dwudziesty. piętnaście, trzydzieści trzy, trzydzieści dziewięć, jedenaście i dwadzieścia dziewięć, a jest dwadzieścia osiem, szesnaście, dwadzieścia trzy, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści osiem i osiemnaście. I tutaj kontrolne różne. Numer dwudziesty pierwszy. szesnaście, piętnaście, dwadzieścia pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem. Jest jedenaście, trzydzieści dwa, trzydzieści pięć, dwadzieścia trzy, trzydzieści osiem, dwadzieścia cztery i dwadzieścia sześć. I kontrolne różne. Numer dwudziesty drugi. trzydzieści jeden, jedenaście, dwadzieścia jeden, dwanaście i dwadzieścia sześć. Jest czternaście, trzydzieści siedem, osiemnaście, szesnaście, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia osiem, dwadzieścia sześć, piętnaście, dziewiętnaście i dwadzieścia dwa. A pod dwadzieścia sześć pada dyszka zwrotu i kontrolne trzy razy C. Numer dwudziesty trzeci. I tutaj wygrywające trzynaście, dwadzieścia dwa, trzydzieści pięć, czternaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści cztery, dwanaście, trzydzieści jeden, jedenaście, trzydzieści dwa i na koniec trzydzieści trzy. I tu kontrolne różne. Numer dwudziesty czwarty, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia jeden, trzydzieści sześć i siedemnaście, czternaście, trzydzieści jeden, szesnaście, trzydzieści cztery, jedenaście i osiemnaście. I tu kontrolne różne. Ostatnie z paczki. dwadzieścia siedem, dwanaście, dwadzieścia dwa, trzydzieści trzy i szesnaście, dwadzieścia osiem, jedenaście, trzynaście, piętnaście. O, ale jest dwadzieścia siedem, osiemnaście, dziewiętnaście, trzydzieści dwa. O, jest i symbol gola, także pięknie. dwadzieścia jeden, trzydzieści sześć, trzydzieści pięć, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia sześć, trzydzieści cztery, czternaście, dwadzieścia pięć, trzydzieści siedem, siedemnaście. No i to wszystko. Pod dwadzieścia siedem wpada dyszka, a pod golem wpada druga dyszka, czyli gola razy dwa, czyli tutaj wpadają trzy dyszki. Wygrywamy. I kontrolne trzy dyszki na trzy razy E. Podsumowując, paczkę zdrapki wygrywamy. Wpadło pięć wygranych na dwadzieścia pięć zdrapek. Wpadły dwie wygrane po dziesięć złotych w zdrapce z numerem siódmym i dwudziestym drugim. Wpadły dwie wygrane po dwadzieścia złotych w zdrapce z numerem ósmym i czternastym.
I najwyższa wygrana, która wpadła, było to trzydzieści złotych w zdrapce z numerem dwudziestym piątym. Podsumowując, na dwadzieścia pięć zdrapek wygrało pięć, na łączną kwotę dziewięćdziesiąt złotych. Jest to najmarniejszy zwrot z paczki, jaki można było tylko wylosować. Dzięki piękne za oglądanie, za komentarze, lajki. Wszystkiego dobrego, wysokich wygranych. Na razie, cześć!